Cześć, Łukasz, konopie.info.pl. Jesteśmy w Poznaniu, w Instytucie Włókien Naturalnych i Roślin Zielarskich i mamy przyjemność rozmawiać z doktorem inżynierem Ryszardem Kaniewskim, który od 40 lat pasjonuje się i zajmuje konopiami. Także witam serdecznie.
Witam. Ukochana roślina, ukochana.
I chcielibyśmy porozmawiać z panem o zbiorach, tak? Więc jak zbierać te konopie?
To jest właśnie wąskie gardło. Zbiór. Tu są największe nakłady pracy. Poziom mechanizacji, jaką zastosuje się do konopi, jest zależny od dalszego ich zastosowania, czy budowlane, mówimy o wykorzystaniu włókna, paździerzy, czy też nasze ukochane dziecko, aktualnie olejki eteryczne produkowane z wiech konopnych. Ale to jest z punktu widzenia poprzedniego rolnictwa, produkcja olejków z wiech to jest produkcja czegoś pożytecznego z odpadu. Wiechy zawsze były traktowane jako odpad, czy po omłocie, po odzyskaniu nasion, czy przy przekazywaniu do produkcji, do wydobywania włókna. I z tego odpadu mamy coś niezwykle atrakcyjnego, czyli olejki eteryczne.
O olejkach jeszcze będziemy rozmawiać osobno, bo to jest też szeroki temat. Natomiast tutaj też w tle jest prezentacja, widać te konopie. Także zajmiemy się na początek tym zbiorem, prawda? Tą mechaniką zbioru.
Tak, to jest największy problem. Pokazuję tutaj upiorne lato 2 lata temu, koleżankę mojego wzrostu, czyli 1,70 m. Widać po studniach wegetacji konopie 3-metrowe. Na sąsiedniej plantacji kukurydza z trudem sięgała 1,5 metra. No widać, konopie, roślina dolin rzecznych, korzeń palowy zawsze do wilgoci dosięgną. Jak to zbierać? To jest wiele ton zielonej masy z hektara. Jedyne na świecie seryjnie produkowane maszyny do zbioru to są maszyny radzieckie, no dzisiaj rosyjskie powinienem powiedzieć, produkcji firmy Bierzeck Sielsmasz z Bierzecka, kosiarka snopowa i odziarniarka snopowa. ŻK 1.9 MŁK 4,5A. Efektem pracy tej kosiarki są stożki, w których dojrzewają posprzętnie nasiona w wiechach przez czas jakiś po zbiorze. Wszystko zależy od warunków pogodowych, po czym następuje odziarnianie w odziarniarce snopowej. Tutaj we wnętrzu są dwa bębny odziarniające, 6 ludzi potrzeba do obsługi, tutaj 2 ludzi. Jak widać, jest to technologia, która jest dobra, jest skuteczna, no ale na określonym poziomie rozwoju rolnictwa, tym poprzednim powiedziałbym.
Te stożki konopi, które tutaj widzimy, to jest raj dla ptaków, które zjadają plantatorowi, jeśli nie upilnuje, nawet do 1/3 plonów. Ptaki zjadają mu po prostu. A więc są to jedyne seryjnie produkowane maszyny. Można zbierać tak. To jest na plantacjach pana Schilo w Austrii, z tym, że on produkował konopie, ziarno konopi do produkcji oleju, który sprzedawał tam we własnym punkcie sprzedaży. Rzeczywiście można typowym kombajnem, ale widać maszyna obsypana nasionami, bo ta uroda konopi, że nasiona dojrzewają począwszy od dolnej części wiechy, owocuje takimi stratami nasion w czasie zbioru, kiedy łodyga potrząsana wielokrotnie tymi obrotowymi nożami gubi nasiona, te dolne, te najcenniejsze, te najwcześniej dojrzałe. No, czyli jest to technika możliwa do zastosowania, ale jej nie pochwalamy. Tu zbiór pod Szczecinem, plantacja przemysłowa konopi, konopie zbierane na cele przemysłowe, maty dla budownictwa. Jak widać, konopie kosi się wysoko. Ściernisko jest bardzo wysokie, ze względu na to, że na zewnątrz włókna pierwotnego w łodydze w toku wegetacji powstaje włókno wtórne i ono sprawia określone problemy w czasie przerobu, a więc kosi się wysoko. Ale zastosowanie tych obrotowych noży powoduje, że proszę zobaczyć, łodyga rozszarpana wygląda jak pędzel, prawda? Taką maszynę wymyślił pan Helmut Kranemann koło Blicherhof, to jest rejon północne Niemcy. Jak widać, maszyna tak potwornie niebezpieczna, dwa przeciwbieżnie obracające się walce. Operator widzi tylko gdzieś tam dalej, bardzo niebezpieczne. Znaleźć się w tej strefie, zaplątany w gałęzie, to jest praktycznie niebezpieczna maszyna. Później w toku ewolucji podniósł kabinę ponad bębny, także już teraz plantator widzi. Maszyna bardzo dobra. Byłem świadkiem, kiedy kosiła nawet w deszczu. Kosiła konopie, dawała sobie radę, czego w żadnych płodach rolnych się nie stosuje. Tutaj była możliwość koszenia konopi nawet w deszczu, widać bez możliwości odzysku nasion. Łodygi dla celów przemysłowych. Tę próbę podjął pan Jürgen Paulitz, to jest rejon Lipska. Jak widać, kosiarka osa, kilkakrotny przejazd wzdłuż łanu i konopie w nieuporządkowany wał opadają na plantację. Przerobił ją później, czy zmodernizował w ten sposób, że 3 sześciometrowe kosy, no i kosi konopie z dużą skutecznością, ale znowu pytanie, dla jakich celów? Wszystko jest razem. Liście, łodygi, wiechy, a więc tylko dla jakichś specjalnych celów przemysłowych. Tu powiem anegdotę, gdy szukałem takiej kosy dla naszych poletek doświadczalnych, Fabryka maszyn żniwnych odesłała mnie do Muzeum Rolnictwa w Szreniawie. No niesamowite. Wejdzie się na targi, widać Włosi na przykład, istnieją te kosy, właśnie takie krótkie, takie Włosi mają bardziej rozdrobnione gospodarstwa niż my. Średnia wielkość gospodarstwa jest mniejsza niż w Polsce. Skutkiem czego no, te naprawdę dobre kosy są nieosiągalne. Tu Włosi.
A czy tamte kosy są osiągalne na rynku europejskim?
Tak, na Polagrze można zobaczyć, ale włoskie. Pan Cesare Tofani skopiował mój pomysł kosiarki, o której opowiem później. Oparł się, jak widać, też na rosyjskiej, ale też poszedł w kierunku snopków. Błąd, ale ja nie będę uczył innych, <laughs> niech przyjadą i się odwdzięczą. Czesi, Piotr Bednarz, Jesenik, rejon Jeseniku, Czechy. Wymyślił taką maszynę, która tu jest pokazana w położeniu transportowym, tu w położeniu roboczym. Bardzo dobra maszyna, ale znowu zadam pytanie, dla jakich celów te odcinki łodyg? Konopie są pocięte na łodygi, na odcinki, łodygi konopi pocięte na odcinki. Po co? Żeby wejść z przerobem na park maszynowy lniarski, gdzie len ma te 70 cm do 1,10 m, a więc chcemy upodobnić łodygę konopi, która ma 3,5 metra, do łodygi lnu, a więc skrócić. Czyli tniemy łodygi na odcinki po to, żeby móc wejść na lniarski park przerobowy. Pokażę go w następnych slajdach. Taką próbę podjęliśmy zwyczajną pokosówką do zielonek. Można kosić konopie, jeżeli się potrzebuje takie właśnie wymieszane wszystko razem łodygi, wiechy, liście. Można takie maszyny zastosować. To są zdjęcia, które robiłem na konferencji w Kurozwękach. Holendrzy wymyślili. No piękna maszyna, idzie jak burza, ale tym nagarniaczem nagarniane wiechy i ścinane, chwilę później ścinane łodygi, gromadzone w wał, do bunkra idą nasiona dojrzałe, niedojrzałe, średnio dojrzałe, wszystkie razem są w tym bunkrze, gdzie jeśli nie zadba się i nie wysuszy, już po kilku godzinach jest zapach grzybów. To już następuje degradacja tych nasion, siły kiełkowania i energii kiełkowania. Później zmodyfikowali, to jest inna ich maszyna, gdzie wiechy są gromadzone na przyczepie, niejako tu zamiast do bunkra są na maszynie i okresowo przekazywane do suszarni. Już mądrzej, prawda, że jest to oddzielone. Zresztą my tu zawsze stoimy na stanowisku, że trzeba umożliwić nasionom dojrzewanie w warunkach w łodydze. Wtedy najwyższa jakość nasion i najlepsze skutki osiągają plantatorzy na południu Polski. Zaraz pokażę. To jest przystawka do zwyczajnego kombajnu zbożowego Prenzlau. To jest pan Nowotny, Niemiec, który w ten sposób podnosi te konopie skoszone jakkolwiek Podnosi i muci. Kiedy one już wyschną, łatwo się łamią, kiedy nasiona w nich dojrzeją. One nigdy nie dojrzeją w sposób taki, tak jakby miały do dyspozycji soki z całej rośliny, ale chociaż częściowe. Następuje tak zwane dojrzewanie posprzętne. Taką próbę też podjęliśmy niejako równolegle z panem Nowotnym. Jest też ta maszyna tu, ponieważ to był moment patentowania, nie pokazuję wszystkiego, bowiem podnoszone konopie niejako muciły się w tym ślimaku podającym, gromadzącym łodygi w wał na plantacji. Nasiona opadały do skrzyni pod blachą sitową, transportowane były przez wentylator na ciągnioną przyczepę. Świetna maszyna, nie znalazła się w produkcji, a szkoda, w każdym gospodarstwie praktycznie można spotkać te maszyny do rzepaku. Ja staram się mówić dynamicznie, <laughs> ale czy mi się to udaje, nie wiem. To jest to, co chciałem pochwalić. Jak widać, kosiarka osa, jej tu nie widać, jest w tym miejscu. Plantator siedzi okrakiem na maszynie, zagarnia takie wiązki, które idąca z tyłu układa w warkocz na plantacji. Wtedy wiechy leżące na łodygach mają czas przeschnąć, nasiona dojrzeć. Ptaki mają cudowne wtedy pole manewru, jak oszalałe plantator musi pilnować. I później następuje omłot tych wiązek w odziarniarce snopowej.
Już po wysuszeniu.
Po takim kilkudniowym, wszystko zależy od pogody, prawda? Czyli co tu uzyskuje rolnik? Dużo pracy ręcznej, ale najwyższa jakość nasion, prawda? Miały czas dojść i dojrzeć i tak dalej. Te maszyny są osiągalne na południu polskim. Tutaj dla studentów pokazuję filmy, pokazuję, jaka średnia wielkość gospodarstwa. To jest pierwsza maszyna do konopi, jaką zbudowałem w Instytucie Profesora Pieniążka w Skierniewicach. Wszystkie napędy hydrauliczne, czyli już była lepsza niż pierwowzór rosyjski. Zbiornik oleju to był jednocześnie podest dla operatora, ale nieszczęsny wiązacz snopów. Dlaczego nieszczęsny? W dzisiejszym rolnictwie niewielu jest ludzi, którzy potrafią regulować supłacz, wiązacz. Mało. W fabryce maszyn żniwnych nie ma części zapasowych do tych maszyn. Skutkiem czego musi ta technika odejść do lamusa, technika snopkowa. A więc w tej chwili zmodernizowaliśmy tę maszynę, ona tak wygląda, bo jest tuż po próbach. W miejsce wiązacza wprowadziliśmy piłę, która tnie łodygi na odcinki. Cały czas przygotowujemy się do produkcji delikatnej przędzy, delikatnego włókna. To jest kolejna próba. Tak wygląda nasza modernizacja tej maszyny. Maszyny, które pokazuję, są w naszych zakładach doświadczalnych, tam są na żywo do obejrzenia i przy pracy. Te problemy z wiązaczami i ze snopkami spowodowały, że Kiedyś w komisie z rynku maszyn używanych kupiłem za 800 zł tę kosiarkę rosyjską, była bez kół, to jest inna sprawa, i w niej zabudowałem dwie piły tarczowe. Dwie piły tarczowe, przenośnik do wiech, który pochodzi z kombajnu lniarskiego. Co uzyskałem? Uzyskałem wiechy osobno na przyczepie, a na plantacji poukładane łodygi, pocięte na 70-centymetrowe odcinki, odcinki łodyg konopi. Mogę je wtedy w czasie roszenia, suszenia pielęgnować, na przykład takim wzruszaczem warstwy lnu. To jest akurat, nazywa się wzruszacz warstwy lnu, ale doskonale też pielęgnował odcinki łodyg konopi, też naszej konstrukcji. Jedna z ostatnich maszyn na podwoziu Forsznita zabutowane narzędzie, tu w położeniu transportowym. Pozwoliłem się sfotografować przy nim, żeby można było uwierzyć, że ona ma naprawdę 6 metrów, szerokość roboczą. Najpierw idzie kosa górna w łanie, która ścina wiechy nagarniane tym przenośnikiem, tym elementem na przenośnik poprzeczny i przenośnik skośny, skąd spada do przyczepy równolegle jadącej z tą maszyną. Te kilka sekund później idzie kosa dolna, która kosi łodygi i zagęszcza je w wał i zostawia w wale na plantacji. Tak wygląda w czasie pracy, a więc mam już łodygi bez wiech. One łatwiej wysychają, łatwiej poddają się roszeniu, jeśli byśmy je rosili, a więc jest to już taka technologia całościowa. Akurat miałem taką niezręczną folię, ale było około tony nasion z hektara, czyli niezwykle atrakcyjna rzecz dla plantatora. Tona nasion z hektara. Te wiechy odsyłane były do suszarni, którą też pokażę. Proszę zobaczyć, POM w Mińsku Mazowieckim produkował kiedyś takie piękne suszarnie. Dzisiaj nie ma POM-u, ale suszarnie egzystują w rolnictwie, takie kanałowe, które rolnik na zimę może jakkolwiek zmagazynować, rozstawić, suszyć powietrzem niepodgrzanym czy podgrzanym. Po czym po wysuszeniu te wiechy odzyskujemy.
I ile trwa takie wysuszenie?
Wszystko zależy od pogody. Jeżeli nie podgrzanym powietrzem,
Ale w środku nawet...
w jakiejś stodole, tak, i podgrzanym powietrzem, to jest sprawa dwóch dób. Dwie doby. Dwie doby. Z tym, że tu jest takie spręż wentylatora, że możemy warstwę do 1,5 metra grubości układać na tej suszarni, ten wentylator przedmucha. Po czym omłot wiech, to akurat zdjęcie jest zrobione koło Berna w Szwajcarii.
Na zwyczajnej młocarni cepowej lub jakiejkolwiek na kombajnie można młócić, nie ma włókna w tych odcinkach łodyg z wiechami. Tam już nie ma włókna, nie następują nawinięcia, a więc nie ma problemów. Można belować w jakikolwiek sposób. Bardzo przyjazne dla procesów suszenia są te bele, bo proszę zobaczyć, wnętrze beli jest bardzo luźno upakowane, a więc jakikolwiek przedmuch, widziałem na przykład w Instytucie Agrartechnik w Poczdamie, Niemcy sobie radzą w ten sposób, że te bele stawiają na kanale z otworami i dmuchają, przepuszczają powietrze niepodgrzane i mają możliwość suszenia tych łodyg. Jeżeli byśmy mokre zostawili, za 2 dni już jest zapach grzybów w całym magazynie. Wchodzą grzyby i nic nie zrobimy. To musi być do tej zdolności. To jest nasze najnowsze dziecko. Nazwaliśmy ją żartobliwie Lot Trzmiela, kosiarka, która kosi wiechy konopne w jednym przejeździe. W ślad za nią idzie druga kosiarka. Ja zaraz pokażę. Mogę pokazać to na ruchu, tą kosiarkę, jak ona kosi.
No.
Bo mogę tutaj zaraz zobaczę, czy mi się znowu, bo regularnie stary komputer, ach, nie o to mi chodziło.
Żeby wyjść stąd, to chyba tak.
Nie można, no tak. Zawiódł jak zwykle, ale to komputer. Kosiarka z kosą, tu warto podkreślić, że to jest kosa Schumachera Easy Cut 2, która, no dwumetrowa kosa, 2,5 metrowa, która kosi pięknie, mimo że pracuje w strefie, gdzie jeszcze jest włókno, już się kończy w łodydze, ale nie ma nawinięć doskonale. Wiechy są transportowane na przyczepę, która porusza się. Tak wyglądają szczegóły konstrukcyjne maszyny. Tak wygląda maszyna z serii informacyjnej, którą po raz pierwszy w zeszłym roku wyprodukowaliśmy. Kilka maszyn trafiło do rolników. W ślad za tamtą maszyną, która ścięła wiechy, widać tutaj, stoją same łodygi, idzie ta czeska, którą już pokazywałem, i ścina na odcinki. Czyli na plantacji mamy odcinki łodyg o takiej długości jak łodygi lnu. A więc możemy z nimi wejść na park przerobowy lniarski. Bardzo dobra maszyna, zdążyliśmy kupić, zanim ta czeska firma upadła. Jak wygląda suszenie wiech? Można suszyć tak. Tak suszy Leopold Swaty w Czechach. Ma siatki w stodole, ręcznie ludzie rozkładają, ale on ma tam produkcję herbat z liści i tak dalej, i inne rzeczy. A my tak suszyliśmy sobie w Baborówku wiechy. Jak widać, wystarczyło bez specjalnych kłopotów suszenie wiech w drzwiach tej wiaty wentylator, który wywoływał ruch powietrza i one sobie wysychały.
Z wiech z tego, dzięki temu, że mamy te wiechy osobno, na odpowiednim etapie produkcji, kiedy jeszcze nie ma nasion, możemy produkować ten hemp element, czyli preparat zawierający najwięcej CBD, czyli kanabinoidów. I to mamy w instytucie, w naszym punkcie badania rynku. Ten hemp element można kupić. Rzeczywiście pomaga ludziom, świadczy ilość, jaką sprzedajemy. Rzeczywiście pomaga. Tutaj przywracam, znaczy marihuanę, pokazuję, bo że to nie taki diabeł strasznie go malują. To THC należy się bać, ale CBD ma zdecydowanie więcej zalet niż te ujemnych cech THC. To jest profesor Rafael Mechoulam, który tu w tym pokoju był. To jest odkrywca THC w konopiach z Tel Awiwu. Bardzo sympatyczny pan, odkrył wiele rzeczy, te drogi kanabinoidowe w naszym mózgu. To jest rzeczywiście wyrocznia, no ale Izrael zajmuje się tym, nie musi się bać swoich polityków, to też wiecie, znacie.
To znamy temat i o tym też piszemy, także to w innych chyba artykułach będziemy umieszczali takie informacje.
Znam go w innych artykułach. Profesor Rafael Mechoulam tu był przy tym komputerze, siedział ze mną, rozmawiał, bardzo sympatyczny starszy pan. I dalej pokazuje, jak wygląda wydobywanie włókna z konopi, bo pokazałem drogę, zaraz pokażę tę destylarnię olejków z wiech, a tu pokazuję dekortykację. Mamy stacjonarną dekortykację. Gdy słyszę w literaturze, że jest dekortykacja mobilna, to jest marzenie plantatorów, żeby z plantacji zabrać samo włókno, paździerze zostawić, przyorać. To się nikomu nie udało. Znam próby kanadyjskie, austriackie, naprawdę znam, nikomu się nie udało. My mamy stacjonarną, która doskonale działa. To jest dekortykacja konopi, to jest mobilna. Tak mi wynalazca pozwolił koło Szczecina sfotografować, ale widać, że szerokość robocza maszyny niewielka, a więc i wydajność w czasie zmiany jest też niewielka. Nie wiem, nie skuteczna, ale z małą wydajnością. My forsujemy technologię osobnego zbioru wiech i za tą technologię wiele nagród zdobyliśmy, wiele wyróżnień, o czym świadczą chociażby tylko te dwa dyplomy. A po co zbieramy osobno wiechy? Po to, żeby móc z nich wyprodukować olejek eteryczny. Możemy teraz już o olejku eterycznym zacząć.
Czyli to byłoby tyle na temat zbiorów, tak, i suszenia. Także dziękuję panu bardzo za rozmowę na ten temat.
Miło mi było, że ktoś chce słuchać tych naprawdę <laughs> bardzo ciekawych rzeczy.
I oczywiście zachęcamy do własnych upraw i zbiorów. Także dziękuję bardzo za uwagę.